I tutaj mamy tego właśnie piątego, który nie ma konia, ma strzelbę, ma strzelbę. Mówimy strzelba, karabin, znaczy to samo po polsku. I jest niestety na bardzo dobrej pozycji. Jest na górze i ma ich jak na dłoni. Jak na dłoni. Mieć coś jak na dłoni albo widzieć coś jak na dłoni, to znaczy widzieć coś bardzo wyraźnie albo rozumieć coś bardzo wyraźnie, bardzo dokładnie. Wyobraźcie sobie, że macie coś tutaj na dłoni i przyglądacie się temu. Widać to bardzo dokładnie, prawda? Mam to jak na dłoni. Mogę powiedzieć, z mojego mieszkania widzę całe miasto jak na dłoni. Okay? Kiedy mieszkam wysoko, to z mojego okna widzę całe miasto. Mam całe miasto jak na dłoni. Mogę powiedzieć również, twoje błędy widać teraz jak na dłoni. Okay? Ktoś komuś udowodnił, że ta druga osoba zrobiła błąd. Twoje błędy widać jak na dłoni. Okay? Można powiedzieć, wiem, że próbowałeś to ukryć, ale wszystko było widać jak na dłoni. Nie musisz kłamać. Nie dasz rady tego ukryć, bo wszystko widać jak na dłoni. Wszystko widać bardzo, bardzo dokładnie. Zapraszam Was na filmiki do klubu VIP. Oglądamy stare filmy, z których uczymy się języka polskiego. Bardzo ciekawe stare filmy. Przekonajmy się, co się wydarzy zaraz. Oddał strzał. Zatrzymałem film. Oddał strzał. Kto jedzie z tyłu? Holmes, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy został trafiony. Niestety. Niestety został trafiony, koń się przewrócił. Zatem nie wiem, czy koń dostał, czy po prostu jeździec dostał i tak koniem pokierował, że koń się przewrócił. Zobaczmy. To jest Abe. To jest Abe. To nie jest Holmes. Holmes miał wąsy. To jest Abe, który spadł z konia.
Go to VIP Club and watch it.